Witam, jestem pracownikiem Biblioteki Głównej w Dąbrowie Górniczej. Chciałabym Państwu przedstawić książkę, którą ostatnio przeczytałam. Jest to komedia kryminalna Małgorzaty Kursy Ekologiczna zemsta. Bohaterkami tej książki są dwie przyjaciółki, Malwina Pędziwiatr i Eliza Barnaba. Są to kobiety po przejściach w wieku, jak to sama określa autorka, postpoborowym. Malwina jest kobietą niezależną, długoletnią singielką, krytycznie nastawioną do rodzaju męskiego. Wraca do Polski po długoletnim pobycie w Kanadzie, ponieważ chce uratować swoją jedyną kochaną córkę przed popełnieniem najgorszego błędu w jej mniemaniu oczywiście, czyli przed zamążpójściem. Okazuje się jednak, że jej zięć jest wspaniałym człowiekiem i Malwina przy-, zaprzyjaźnia się z nim. Postanawia po jakimś czasie wrócić do Polski na stałe. Tutaj musi się zmierzyć z polskimi realiami, polskimi urzędami i polską polityką. Po jakimś czasie spotyka swoją przyjaciółkę Elizę, która opowiada, co jej takiego strasznego przydarzyło się w ostatnim czasie. Mianowicie została napadnięta i okradziona przez lokalnego rzezimieszka. Obie przyjaciółki dochodzą do wniosku, że państwowi urzędnicy lekceważą porządnych obywateli i postanawiają wziąć sprawy w swoje ręce. Obie zamierzają osobiście zająć, zająć się kraśnickimi rzezimieszkami i wandalami. Wymyślają doskonały plan zemsty na osobie, która napadła na Elizę. Ten plan, w tym planie pomagają im, y, pomaga im młodsze pokolenie, czyli syn Elizy Piotr i jego nowa przyjaciółka Karolina. Czy plan zemsty się powiedzie? Trzeba to przeczytać. Serdecznie Państwu polecam tą książkę, ponieważ jest to komedia, która na długo poprawi Państwu humor. Jest zabawna i bardzo sympatyczna, lekka, łatwa i przyjemna w czytaniu.